Dobra, to ja może przejadę tutaj. Kamil!
Chyba zrobię.
Nie, nie
Pato.
Kurde.
Kurwa było.
Kierowcy zarobią na moje szkody. A co ty robisz? Panie!
Czekam na ciebie.
Ja pierdolę, to jest lekki schem.
Jak wy tyle jedziecie?
Co jest?
Co tu się dzieje?
O, ty, bo jadę sto siedemdziesiąt. Um, elo.
Co on zrobił? Dobra, zdążysz, ja zaraz będę tam. To jest chyba drogę ci pokazuję, że pięćdziesiąt minut do celu.
A no, ty.
<laughs>
Zaraz będę u was. Dajcie mi minutę.
Czekaj, bo tutaj sumo, walka sumo.
Już nic nie zrobisz, zaciągnąłem ręczny.
Ja nic nie zrobię. Oj, czekaj, bo mi zgasł.
<laughs>
Dobra.
Ty! Gościu.
No i co? I co?
No!
I co? I co? Ja nic nie, ja nie zrobię? I co teraz? I co teraz? Czemu wczytałeś? Co?
Poczekaj.
Co to było?
Dzień dobry. No gdzie ty jesteś?
Jadę.
Co to za wyścig? Byłeś koło mnie przed chwilą.
Czekaj, bo... Jadę.
Co ty robisz?
Nie wiem jak szybko. Okej.
Gościu!
Dobrze, <laughs> dobrze.
Ej, co się dzieje?
Mam siedemdziesiąt procent damage'a przez ciebie.
Ej, bo ja przyspieszam.
Ops, kurwa, tu jest ten zjazd.
No, żeś naczepą zadriftował.
No okej. Co za idiota.
Jadę dalej.
One life.
E, co się dzieje? E, czy ktoś mnie widzi?
Byłem.
A.
Dostałem tylko osiemset euro. Udało mi się z- ze stu sześciu jej.
Jeny. Guys, w tunelu nie ma trzeciego pasa.
W niektórych jest.
Zrobimy ci.
Ty, bo ja tak te auta... Mm, możecie mi zrobić miejsce?
Nie.
<laughs>
<laughs> O! Siema.
Wyrobił się.
Jo, wiesz, że nie dostałem uszkodzenia od tego?
Jak ja tam przecisnę? Co?
Jo, niebezpieczne.
Co ty mówisz? Jestem zawodowym kierowcą. <laughs> Nie wiem, o co ci chodzi.
Mhm. Słucha, słyszeć, słyszeć.
Tak.
Ja bym musiał to robić. No nie, aż tak.
Spokojnie. Full control. Lecimy.
No kurwa geniusz, ja nie wiem, jak to zrobiłeś, ale... Muszę siłę hamowania na pewno zmniejszyć, bo <laughs> tutaj to jest...
O!
Przeze mnie, nie? No co jest? Ja na dwójce patrzę, co się dzieje, a ty przede mną.
<laughs> Jaki wyminął?
Co w G T A nigdy nie grałem.
Co coś mówiłeś? Jakieś G T A.
Skończyło mi się paliwo.
Chyba masz jakieś ustawienia.
Ile?
Ej, pal- stacja paliw jest przed nami. Może cię dopcham. O.
Ja nic nie widzę. Ty, ty pchasz mnie teraz?
Ta. Jedziemy, dojedziesz na stację.
Czekaj, może... Ja, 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 może na neutralny wrzucę? Nie, dobra.
No. <laughs> Seba, patrz na moje zawieszenie z przodu.
Wiesz co?
Ty, bo ja w...
A. O, ej! Koło jest moje.
Poświecę ci długimi. Dobra, walić czerwony. <laughs> Nie chce mi się czekać.
Will not, it refuses to come up, chat.
Pterosaur.